Hejka kochani, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmiku na moim kanale i dzisiaj przychodzę z filmikiem wyjątkowym dla mnie i z rzeczą, o której Wam nie mówiłam od jakiegoś czasu, dlatego że najzwyczajniej w świecie nie chciałam zapeszać. Jak widzicie już po tytule, przychodzę z informacją, ponieważ pojawił się u mnie w domu nowy członek rodziny, który kompletnie ostatnimi czasy zawojował mój świat i tak na dobrą sprawę ani nie miałam do końca czasu na YouTube, ani na inne rzeczy, pomimo że nowy członek rodziny wprowadził się jak gdyby do nas dopiero w piątek. Ale jednak wcześniejsze przygotowania, stres związany z tym wszystkim, to niestety była walka sama ze sobą ze względu na moją odpowiedzialność, która czasami jest aż chora. Kochani, w związku z powyższym zapraszam Was serdecznie dalej do oglądania. Pokażę Wam również kilka rzeczy, taki będzie wyjątkowy haul jak na mój kanał. Także kochani, zaczynajmy. Kochani, tak jak Wam wspomniałam, od piątku jest z nami nowy członek rodziny, czyli tak naprawdę od wczoraj. Piątek, Wy widzicie to w niedzielę, dzisiaj jest sobota po południu wieczór. I nowy członek rodziny, tutaj nie bardzo chcę Wam się przedstawić. Przedstawimy się. To jest nasz nowy członek rodziny. Pokaż się, powiedz dzień dobry, jestem nowym członkiem rodziny. Miał. Tak, to jest moje piękne cudo, w którym ja jestem zakochana. Ma czerwoną kokardkę, żebyście mi go tu nie zauroczyli. Aha, już mi się znudziły cumoki. Wiecie, on jest malusi, on ma dopiero <laughs> 8 tygodni, ucieka. Chodź, pomachamy. Pa, pa, pa. On ma dopiero 8 tygodni, jest dopiero drugi dzień z nami i to niepełny, więc on jeszcze tak się niepewnie czuje. Chwilę siedzi na rękach, jest super, a za chwilę nagle już nie chce siedzieć na tych rękach. Kokardka została już zdjęta, także nie macie co się <laughs> martwić, była chwila przerwy. Kochani, jeszcze mam do Was prośbę, abyście w komentarzu pisali swoje propozycje na imię dla mojego małego cuda. Myśleliśmy o tym, żeby był Lupin, myśleliśmy o tym, żeby był Wolf, Shadow, Ghost. <laughs> Także jest kilka różnych pomysłów. Natomiast tak naprawdę nie wiemy jeszcze, co wybrać. Może Wy macie jakieś skojarzenie, może Wam wpadło coś w oko w nim takiego, co powoduje, że macie pomysł na jakieś fajne imię. Mam nadzieję, że któraś z propozycji Waszych nam przypadnie do gustu. Oczywiście nie znamy jeszcze go na tyle, żeby móc nazwać go jak gdyby po jego zachowaniu. Będę wdzięczna za komentarze. W każdym razie kotek jest, wiecie, jeszcze nieprzyzwyczajony, jeszcze poznaje mieszkanie, jeszcze poznaje kąty. Wczoraj to w ogóle się, jak przyzwyczaił się do salonu, to bał się wyjść do przedpokoju i go zwiedzić. Nóżki mu się trzęsły. Wiecie, całkowicie wszystko dla niego nowe, zwłaszcza, że wczoraj go odebraliśmy od jego kociej mamy i kociego rodzeństwa, więc później pojechał jeszcze od razu do weterynarza, żeby go zbadać, żeby dostał leki na ewentualne jakieś robaczki.
Więc miał wczoraj mnóstwo emocji, mnóstwo nowych rzeczy. Pierwsze wyjście na dwór, wiecie, w transporterku, nowe osoby, weterynarz, badanie, nowe mieszkanie, wszystko nowe. Dopiero dzisiaj tak naprawdę jest pierwszy dzień w nowym miejscu, ale on się jeszcze do końca pewnie nie czuje. Natomiast jest już lepiej. Myślę, że tak tydzień, dwa i będzie full luz i będzie już się czuł super wyluzowany, chociaż i tak jest ekstra, że on się nie kryje za bardzo po kątach, nie ucieka, tylko już zwiedza, bawi się, je spokojnie, załatwia się w kuwetkę jak trzeba, daje się na te ręce, lubi się pomiziać, pomruczy, wiecie, tam tymi łapeczkami pougniata. Także jest progres, ponieważ będąc u weterynarza, przewidywał weterynarz, że on się przez pierwsze 3-4 dni w ogóle może chować po kątach i nie dawać się brać na rękę czy cokolwiek, kompletnie. Także nie jest źle. My wiedzieliśmy o tym kocie od prawie że momentu jego urodzenia, a dokładnie to tydzień po jego urodzeniu dowiedzieliśmy się o kociaku, ponieważ ja szukałam kociaka i udało mi się znaleźć, ponieważ dałam ogłoszenie, że poszukuję kotka, czy może ma ktoś kotka do oddania, czy do sprzedania za jakąś symboliczną cenę, ponieważ to, co obecnie się działo na rynku tutaj i dzieje się zresztą w dalszym ciągu, to przechodziło ludzkie pojęcie. Dlatego, że kociaki, wszystkie koty, zresztą z psami było bardzo podobnie, ale wiecie, no ja jednak interesowałam się rynkiem z kotkami. Tak jak koty, ogólnie rzecz biorąc, tutaj się takie dachowce tak zwane sprzedaje za jakąś tam powiedzmy symboliczną kwotę, powiedzmy 80 funtów, czyli około 400 zł. Tak w tym momencie koty po takie zwykłe dachowce, jak to się mówi, potrafiły osiągać zawrotne kwoty po 600, 800 funtów nawet, czyli około 3000 złotych, 4000 złotych, tak za zwykłego, kochani, dachowca. To, co się działo, przechodziło ludzkie pojęcie. Dlatego, że ludzie siedzieli w domach, nie chodzili do pracy, wszystko było zamknięte. No i ludziom się nudziło i nagle pieski, kotki, wszystko zaczęło być w cenie. A wiele osób zrobiło sobie z tego sposób utrzymania, ponieważ sprzedawali koty naprawdę za ogromne ceny. My chcieliśmy adoptować kociaka z Rescue. W ogóle Rescue, które jest tutaj w Londynie, prowadzone przez Polki. I wydawało mi się, że wszystko fajnie, wszystko super. Nawet byliśmy umówieni na rozmowę z nimi. I okazało się, że rozmowa się nie odbywa. My czekaliśmy, siedzieliśmy. Wiecie, wszystko się mogło wydarzyć, mogło coś im wypaść, mógł ktoś zapomnieć, kto miał z nami prowadzić tą rozmowę i tak dalej. To jest normalne, to są tylko ludzie.
Ale wiecie, po czymś takim oczekujecie, że ktoś napisze chociaż przepraszam, coś się wydarzyło, przepraszam, nie wiem, wstrzymujemy na razie adopcję, cokolwiek. Natomiast my nie dostaliśmy żadnej informacji. Jak próbowałam kontaktować się pod numerem telefonu, który miałam, próbowałam kontaktować się z tą osobą, która ze mną rozmawiała, jak gdyby przez telefon, pisząc SMS-y. Próbowałam się kontaktować na jej prywatnym koncie przez Facebooka. Próbowałam się kontaktować z drugą administratorką grupy właśnie tego rescue, więc tamta miała i odpisała mi, że przekaże tej osobie kontakt i żeby się ze mną skontaktowała. Po chyba, nie wiem, tygodniu, gdzie byliśmy kompletnie olewani, tak jakby w ogóle tematu nie było, napisałam w końcu na grupie post, pod jednym z postów komentarz, że byliśmy umówieni na rozmowę, nie otrzymaliśmy, nie było żadnej, nie odbyła się ta rozmowa i zapytałam, czy coś się stało, czy mogłabym prosić o kontakt. I ta osoba odpisała mi, że ona się odezwie, że nic się nie stało i tego dnia odezwie się do mnie z wyjaśnieniem. Minęły od tamtej pory 2 miesiące ponad i do dzisiaj nie mam tego wyjaśnienia. Także wiecie, taka olewka i ta osoba, wiecie, czytając jakieś tam posty, komentarze tej osoby, to jest to po prostu człowiek, który ma przerost ambicji nad treścią. Osoba, której się wydaje, że taki bardzo specyficzny człowiek. No szczerze mówiąc, osoba, z którą nie chcielibyście usiąść w autobusie. Co najciekawsze, ze 2 tygodnie temu otrzymałam SMS-a z tego rescue, tylko już pisanego przez kogoś innego, z pytaniem, czy dalej jestem zainteresowana adopcją, więc odpisałam tej osobie kulturalnie, że po zachowaniu tamtej pani i bardzo krótko przedstawiłam sytuację, to nie jestem zainteresowana współpracą z tym rescue w najmniejszym stopniu, pod żadnym względem. Tak samo jak inni. I od tych osób otrzymałam już odpowiedź, rozumiemy, przepraszamy, czyli można być normalnym człowiekiem, można, wiecie, ja nie wymagam, że ktoś mi się tłumaczył, bo nikt tu dzieckiem nie jest, ale wystarczy taka ludzka kultura i zwykłe słowo przepraszam. To wszystko, bo my poważnie do tego podeszliśmy, a tutaj dorosła kobieta zachowuje się po prostu jak pięciolatek, któremu trzeba nadskakiwać i się o coś prosić. No to sorry, no. Także widzicie, u nas wyglądają adopcje troszeczkę inaczej. Także kochani, tak, trafiło się moje szczęście, musiałam na to szczęście poczekać, więc żyłam, wiecie, też w takim napięciu po sytuacji z tym rescue, gdzie niby byliśmy blisko kota, ale nagle po prostu komuś coś odwaliło i nagle się okazało, że nie. No to żyliśmy w takim napięciu, czy tutaj coś się nie zmieni, czy na pewno wszystko będzie tak, jak ma być, czy na pewno będzie ten kotek, którego sobie wybraliśmy, bo naprawdę widzieliśmy jego zdjęcie jakby malusi i to było takie wyczekiwanie i czekanie na kociaka. Wiecie, zamieszanie wokół tego, ja w stresie, aż mi coś zaczęło wyskakiwać. Moje babskie dni nawet się przesunęły, bo ja byłam w takim stresie, bo czekałam. Moja odpowiedzialność za nowego członka rodziny, za stworzenie, za takie koci dziecko, Czy nawet to by było psie dziecko, czy jakiekolwiek, była tak ogromna, że ja nie mogłam spać, ja byłam zdenerwowana, ja się tym przejmowałam, ja dalej gdzieś się przejmuję, co to będzie dalej, czy na pewno wszystko zapewnię mu jak należy, wiecie, no po prostu chore. Dobra, kochani, pokażę Wam kilka rzeczy, które kupiliśmy w związku właśnie z kociakiem. Może coś Wam wpadnie w oko. Powiem Wam też, gdzie można to kupić. Myślę, że część rzeczy może być przeznaczona na przykład dla małych psiaków, no może oprócz jakichś tam zabawek. Pokażę Wam między innymi rzecz, która może być przeznaczona dla małych psiaków i są to podkłady dla małych psiaków. Te podkłady możecie znaleźć w Dealz. One kosztują 5 zł za siedmiopak, to jest 7 takich podkładów. My go kupiliśmy do transporterka, jak będzie, wiecie, jechał, jak my go odbieraliśmy, gdyby, nie wiem, potrzebował się załatwić ze stresu czy cokolwiek. Natomiast nie było to potrzebne, ale te podkłady wyglądają w ten sposób. O, tu jest taka cieniutka folia, więc nic nie przecieka. I w tym momencie my te podkłady po prostu stosujemy pod jego miseczki, tam gdzie je, bo jeszcze jest mania, wiecie, chlapania wodą, zobaczyć co to zabawa, także idealnie się pod to sprawdza, ale Wam mówię, jeżeli macie psiaka i potrzebujecie, to myślę, że się opłaca. Z takich podstawowych rzeczy, które są i dla psiaka, i dla kociaka, to jest to transporterek. Ciężko tutaj jest znaleźć transportery, które wyglądają jak jakaś torba, natomiast udało nam się i to jest torba z Pets at Home. Także ona jest bardzo fajna. To jest materiał, który jest pikowany, tutaj jest dodatkowa na ramię, wiecie, pasek z taką miękką gąbeczką, gdyby, wiecie, na ramię, żeby nas nie ciągnęło. Oczywiście możecie trzymać w ręku. I tutaj się otwiera tą klapkę, także wiecie, ona jeszcze tu jest na suwak, także tutaj w środku jest taka mięciutka wyściółka, którą możecie wyjąć, wyprać, plus ma zapięcie, wiecie, na smyczkę. Do tego wszystkiego oczywiście możecie otworzyć to też z jednej z tych stron i to jest super, dlatego że kiedy nie używacie, to po prostu możecie całość rozsunąć. Wygląda to w ten sposób i sobie składacie. Możecie to wtedy łatwo schować, nigdzie Wam to nie przeszkadza. I moim zdaniem jest to bardzo fajna rzecz, dlatego że wygląda po prostu jak, wiecie, jakaś taka torba, a nie jak typowy transporter, który jest wielki, zajmuje miejsce i tak dalej. Na małe kociaki, na małe psiaki jest super. Teoretycznie ta torba spokojnie, wiecie, pomieści i uniesie koty i czy psiaki do 8 kg. Także myślę, że jest bardzo fajna rzecz. Dalej, kochani, mam tutaj dwa posłanka i to posłanko również myślę, że sprawdzi się super dla psiaków. I są to takie donaty. One są bardzo miękkie, z tego milusiego materiału, takiego pluszowego. Bardzo takie, wiecie, mięciutkie i tutaj jak się kotek czy psiak położy, to one się układają pod jego ciało. Natomiast nasz kociak jeszcze nie bardzo za tym przepada, ze względu na to, że jest to zbyt wysokie dla niego i jest zbyt takie, wiecie, poruszające się. Dlatego, że no to się ugina pod ciężarem zwierzaka, natomiast on jeszcze jest za lekki, bo on nie ma nad kilograma.
Więc jeszcze nie. Także z tej opresji wybrnęliśmy i jest tutaj budka taka, która kosztowała tylko 5 funtów i można ją, kochani, znaleźć w Home Bargain. Także jest bardzo w Home Bargain albo B&M. Jest bardzo fajna i zobaczcie, że siedzi tam mój stworeczek malutki. Także już go opuszczam na ziemię. Tak, jest to w folii i w takim opakowaniu, także jeżeli znajdziecie, one właśnie były tutaj szare w te łapeczki, tutaj była jeszcze taka, wiecie, beżowa, w ten print łapeczek, w kratkę i wydaje mi się, że jeszcze jakiś tego kolor był. Wielkość to jest 33 na 45 na 33, także kot każdy wejdzie, większość kotów lubi właśnie się schować w takie miejsca. Także myślę, że to jest naprawdę warto, a za piątkę to jak za darmo bym powiedziała. I póki co dobrze, że jest ta budka, bo jemu ona najbardziej odpowiada. Tam ma swój kocyk, który wczoraj mu wzięliśmy właśnie, jak jechał do weterynarza. Ma swojego misia tam włożonego, bo wzięłam też takiego małego misia, żeby, nie wiem, może miał poczucie, że jest bezpieczniejszy, no bo jednak był z jakimś rodzeństwem, został tego rodzeństwa zabrany i rzeczywiście misia lubi od czasu do czasu tam przy nim posiedzieć. Z takich drobniejszych rzeczy, na które warto zerknąć w B&M, to są po prostu wielkie paczki właśnie takich maskotek. Tam jest taka podusia, ona tutaj niby jest z kocimiętką. Jest dużo tych dzwoniących piłeczek, na ogół koty je bardzo lubią. Jest taka mini wędka, a ona pewnie dla dużego kota nie bardzo będzie się nadawać, ale mój maluch uwielbia ją, bo to są <laughs> tylko dwie wystające, wiecie, takie wstążeczki i on po prostu to uwielbia. No wiecie, takie pomponiki. Akurat pomponikami to on jest jak najmniej zainteresowany. Tam jest ich kilka, wiecie, tych rzeczy jest po kilka sztuk, natomiast ja Wam nie będę wszystkich pokazywać. I mysza, która już jest na sznurku, ponieważ mysza musi uciekać, więc przywiązaliśmy do niej sznurek, ale mysze są jego ulubione i różowa mysz po prostu jest najlepszym wyjściem. I widzę, że tu już jej się ogon powoli urywa. I oczywiście nie mogło zabraknąć czegoś bardzo ważnego, czyli laserka dla kota, który jest w kształcie takiej myszki, także to jest przesłodkie i jest to z B&M-u, funt 50 tylko. Także myślę, że to jest też zabawka, którą każdy kociarz <laughs> musi mieć. A fajnie, że ona właśnie jest, wiecie, w kształcie takiej myszki. Tylko wiecie, z takimi zabawkami bardzo uważnie, żeby ani nie zaświecić zwierzakowi w oczy, ani nie zaświecić człowiekowi w oczy, bo no wiecie, to jest po prostu niebezpieczne, tak? I może uszkodzić wzrok, więc tym uważnie. Oczywiście jeszcze kupiliśmy jakieś miseczki, kupiliśmy żwirek. My wybraliśmy żwirek silikonowy, ponieważ uważam, że w ogóle żwirek silikonowy jest najlepszy. Czy macie kota, czy macie tchórzofretkę, czy jakiekolwiek inne zwierzę, które załatwia się, to żwirek silikonowy jest najlepszy, ponieważ on najlepiej wchłania i nie oddaje tak zapachu. Także ja uwielbiam żwirki silikonowe i używałam żwirek silikonowy w Polsce, kiedy mieliśmy tchórzofretkę. Mojemu kotu, który mieszkał u mojej mamy, również ten żwirek silikonowy bardzo pasował. Po prostu nie oddaje żwirek silikonowy tyle zapachu. Oczywiście kupiliśmy kuwetę, kupiliśmy, wiecie, jakąś tą Łopatkę do kuwety, ale to wiecie, to na razie to są wszystko takie małe rzeczy. W ogóle będziemy chcieli tą kuwetę zakrywaną, ale na razie to wiecie, jest za malutki na pewne duże rzeczy, bo ma jeszcze maniunie króciutkie nóżeczki. Do tego wszystkiego, wiecie, jakieś tam miseczki, tego typu rzeczy, no ale to myślę, że nie ma co Wam pokazywać, na rynku jest tego mnóstwo. Zamówiłam również dla kota bardzo fajne, duże, wiecie, to drzewko, gdzie może podrapać, powłazić, powspinać i tak dalej. Tutaj Wam pokazuję zdjęcie, jak to miało wyglądać. I na Instagramie pokazałam Wam, w jakim stanie przyjechała paczka. Sprzedawca bardzo szybko ją wysłał. Sprzedawca tak naprawdę jest gdzieś w Chinach, to ja kupowałam to na eBay, sprzedawca jest gdzieś w Chinach, ale wysłali to, wiecie, to musiało być w normalnym stanie. Bardzo szybko paczka doszła, bo to były chyba 2 czy 3 dni, ale niestety przywoziła ją firma Hermes, która tutaj jest po prostu jedną wielką padaką. Paczka była porozrywana, wiecie, także tak naprawdę ta część kartonu to ja mogłam do połowy to otworzyć, więc założę się, że wiecie, jakieś tam śrubki, drobnostki, które były do tego drapaka, nazwijmy tego cat tree, to w rzeczywistości założę się, że połowa tego po prostu powypadała, się gdzieś pogubiła, wiecie, poza tym to brudne, bo oni tym tarzali, ciągali. Kurier też był dobry cwaniaczek, dlatego że to pudełko postawił do góry nogami i tym rozdarciem odwrócił w przeciwną stronę niż ja, wiecie, otwieram drzwi. Także otwierając drzwi, on chciał się szybko zawinąć, o paczka, bla, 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 tylko niestety miał tego pecha, że on musi u mnie poczekać na windę. Więc ja miałam okazję, żeby zobaczyć, że hej, halo, ale ta paczka się nie nadaje do odebrania. Więc paczkę odrzuciłam z tym, że są jakieś dziwne informacje na stronie Hermes, dlatego że na stronie Hermesu pokazuje, że paczka została dostarczona, tak jak ja bym ją odebrała, a ja tą paczkę odrzuciłam. Także teraz musimy otwierać case na eBay, żeby zostały zwrócone nam pieniądze, bo jest cyrk i tak naprawdę to nie jest tyle wina sprzedawcy, co jest wina kuriera. No winą sprzedawcy jest tylko to, że wybrał takiego kuriera, a nie innego. Masakra. Ale mam nadzieję, że będzie dobrze i sprawa się szybko rozwiąże, tylko musimy teraz znaleźć jakieś inne drzewko dla niego, inny drapaczek, żeby był zadowolony. Dobra, kochani, to by było na tyle. Nagadałam się, opowiedziałam Wam wszystko, co mogłam, pokazałam Wam moje największe szczęście. Teraz ja się będę zajmowała przez najbliższy tydzień nim. W niedzielę kolejną zobaczymy się w kolejnym filmiku, w którym jeszcze nie wiem, co będzie, jak mam być <laughs> zupełnie szczera. Także zobaczymy się w kolejnym filmiku. Może zrobię jakiś mały haul, bo tutaj jeszcze kilka rzeczy kupiłam. Także może w haulu się zobaczymy, a może w teście Remingtona do włosów. Zobaczymy. Nie wiem, co zrobię, dlatego że nie mam nagranych filmików na zapas, a szczerze mówiąc moje myśli teraz wędrują koło nowego członka rodziny. Kochani, także piszcie komentarze, dawajcie znać, jakie pomysły na imię dla mojego nowego towarzysza przez najbliższe, mam nadzieję, chociaż 20 lat. Piszcie jego pomysły z imionami, odzywajcie się w komentarzach, jeżeli nie macie żadnego pomysłu, to dajcie po prostu, nie wiem, serduszko czy cokolwiek w komentarzu dla tak zwanych zasięgów.
Oczywiście pamiętajcie o łapce oraz o subskrypcji kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Będzie mi bardzo miło, jeżeli zostaniecie ze mną na dłużej. A ja teraz zmykam, bo mam myśli nieposkładane. <laughs> Także zmykam. Widzimy się w kolejną niedzielę. Tak, przesyłam Wam buziaki. Trzymajcie się ciepło. Pa!